Wysiłku, a polegającego na tym, że o godzinie szesnasta piętnaście, zgodnie z wcześniejszym harmonogramem spotkań naszego Komitetu Wyborczego Wyborców Razem dla Gminy Przechlewo, mieliśmy spotkanie w miejscowości Nowa Wieś, owocne z mieszkańcami, którzy no, podzielili się swoimi troskami, jakie są na terenie ich sołectwa. Jeśli chodzi o moją osobę, Marek Andrzej Barecki, lat pięćdziesiąt trzy, wykształcenia inżynier rolnik, studia podyplomowe w zakresie inwestycji w agrobiznesie, kursy wszelkiego rodzaju, począwszy od zasad skutecznego ubiegania się o pozyskiwanie środków z Unii Europejskiej dla przedsiębiorstw, zorganizowany przez Gdański Związek Pracodawców. Rodzina Bareckich oczywiście znana jest w miejscowości Przechlewo i w gminie Przechlewo, bo tutaj żyje i mój ojciec, mój brat, moja żona Ewa z domu Duczmal, też rodzina, która funkcjonuje, jeżeli można takiego słowa użyć, właśnie tutaj w Przechlewie. Także jestem, podejrzewam, znany, jeśli chodzi o y, moją osobę. Tutaj spędziłem swoją młodość. Tutaj poznałem swoją żonę. Tutaj urodziły się moje, znaczy nasze dwoje pierwszych dzieci. Tak? Najstarszy syn Adam, w tej chwili lat dwadzieścia pięć, magister prawa, córka Ewelina, studentka piątego roku prawa, syn Wojciech, drugi rok Politechniki Koszalińskiej, no i najmłodszy nasz